Yo, siemanko, z tej strony Sugi i w dzisiejszym odcinku będziemy grali w Stumble Guys. I no dobra, najpierw sobie otworzymy koło świątecznych zabawek parę razy. Na początek trzy razy. Widzowie, nagrywam to dla was o 21:30 prawie. Bo wcześniej nie czułem się zbyt dobrze, po prostu nadal się nie czuję, ale... Nowe epicki, ale nagrywam to dla was. Wszystko dla was. Fajny ten nowy fiolet. Epicki jest. Jeszcze jeden. Piszcie, czy macie już wszystkie nowe skiny. Jeśli gracie w Stumble Guys. O, nowy jakiś też. Jakiś wojskowy. <clears throat> Tak pojedynczo będę otwierał. Jeszcze nie mam tylko tego dziecka dużego. A chciałbym mieć. To jest największy skin Stumble Guys, ja go muszę mieć. Proszę. No dopiero się zaczynają. No nie. Dobra, dwa. Ty. O, tu duplikat. A i tutaj chwilę temu trafiłem. Ile mam? Sześć. No to jeszcze ostatni raz. <clears throat> No i trafiłem się dzieciaczek. Trudno. No duplikat. Dobra, od razu założę sobie tego nowego epickiego skina. Hopa. Retro Robo. No dobra, zaczynamy pierwszą rundkę. A, szybko się ludzie zebrali. Fajnie. Wczytywanie. I o, tyle fal. Okej, może być. Fajnie wygląda ten robocik w grze. O, tam jest niewłaściwy. Możliwe, że to na ukos, jednak nie. No to już raczej w prawo. Sam chciałem już pójść. Dobra. Chyba 16 przyszedłem. Na stek.
Uuu, Lost Temple. Okej. Ej, oczywiście widzowie, piszcie w komentarzach, co mam nagrać w następnych odcinkach. Może nagram coś nowego, tylko dajcie propozycje. Ojeju. Coś nie wyszło. Dobra. Jest, wchodzę. O, tu pingwinek fajny, ale niestety nie przeszedł. Już jest koniec rundy. I... O, bombardment. Okej. Postaram się wygrać. Auć. Ojej. Ja im tam zero banankę rzucę. Może ktoś w niego wejdzie. O nie. Ten bałwan wiem, że ma emotkę, na pewno uderzenie. Tylko właśnie nie chcę być z nim gdzieś tutaj jakoś blisko. Ojeju. A, właśnie chciałem się uchronić. A idź ty. To już będzie chyba 20. filmik z Stumble Guys na moim kanale. No, już trochę tego jest.
Tam jest jeszcze ten bałwanek. Oby umarł zaraz. O nie. Ja niestety jeszcze. No nie. No i on wygrał. O. No dobra, widzowie, zaczynamy kolejną rundkę. <clears throat> O, piwo twarz. Jeszcze nie było. Okej. Dobra, jako pierwszy. Oj, nie przeszedł. <clears throat> Następna rundka to Cannon Climb. Co? No, jako jeden z pierwszych. Nie trafiło mnie na szczęście. A i widzowie, piszcie w komentarzach, czy lubicie klocki Lego. Jestem bardzo ciekawy. Bo ja Lego... No, klocki Lego, no i strasznie dużo to jest. No nie wiem, jak to powiedzieć, ale klocki Lego to moja pasja jakby. No nie wiem, jak to powiedzieć. Bardzo lubię Lego jakby. <clears throat> Super slide. No to super.
Okej, są przede mną problemik. O, wyprzedziłem. Super. Teraz wszystko perfekcyjnie. Hopla. Jak mi wszystko ładnie wyjdzie, to będzie moja 83. korona. No nie. Nie. I 83. korona jest moja. Super. Mam nadzieję, że kiedyś się zakwalifikuję do topki polskiej w koronach. O jest. Jest to wyczyn. Jak zobaczę, to korony w świat. Żeby w ogóle się dostać, to trzeba mieć 1700 koron. Ja nawet 100 nie mam. O jest. Dobra, otworzę się jeszcze. Co mógłbym? Jedną epicką lepszą skórkę. Może sobie otworzę. <clears throat> O! Tego jeszcze nie miałem. No dobra, zaczynamy kolejną rundkę. A jeszcze jedna rzecz, widzowie. Piszcie w komentarzach, czy mam nagrywać takie krótsze filmy, takie po 10-13 minut, czy takie dłuższe właśnie jak te częściej, tak do 20, nawet więcej. Oj. Sorki, troszkę problemy z internetem. No już raczej wszystko działa. <clears throat> O, Humble Stumble. Nie było też dzisiaj. O, on akurat na końcu. Uratowałem się. <clears throat> A i wybrałem sobie kroki koronek, żeby zdobyć jak najwięcej koronek na tym filmie. O Jezu, jak się uratowałem. Przechodzę. Dobra, już 16 osób przeszło.
Ja się napiję. O nie, Hot Wheels Hustle. Piszcie w komentarzach, czy lubicie tą mapkę. Ja jakby mi się ciężko steruje tym samochodzikiem. Mapka jest sama w sobie fajna, ale serio ciężko mi się nim steruje. Tylko drugi, pierwszy, póki co jestem. O nie. No. Samo mi tu skręca. Nie wiem, o co chodzi. O! Zdążyłem idealnie. Dobra, przechodzę. Jako siódmy albo szósty. O, super slajd znowu. O, mam nadzieję, że wygram. Potem wziąłem kroki koronek, żeby mieć jak ich najwięcej, jak mówiłem. Postaram się o to, żeby dzisiaj była druga wygrana. Nie, mega by fajnie było. Na filmie jeszcze nigdy nie miałem dwóch wygranych. O nie, teraz skiepściłem, już nie wygram. <clears throat> O nie, ja tam już widzę z 1000 osób przede mną. No. No i już tam są przy wiatraczku. No za... Ej, za bardzo się podjarałem. Kurczaczki. No dobra, widzowie, tak na koniec jeszcze otworzę. Jeszcze jedno koło świątecznych zabawek. Może to dziecko. Aj. Duplikat. No dobra, widzowie, na dziś to będzie tyle. Do następnego odcinka i pa!